No więc witam serdecznie, z tej strony Hubert. Dzisiaj oczywiście ze mną Julek ponownie.
Cześć.
Witam serdecznie.
Ale ja to idę.
A Julek już idzie, bo sami widzicie, co to się będzie działo. Będą jaja jak berety, tak mi się wydaje. Co, bronujemy sobie te moje ugory kochane, Boże. Także, no jest ciekawie, nie? To już wszystko tak pozasychało. Się taka glina zrobiła skorupa jak szlak. Ale co? Wolę to bronami najpierw przelecieć. Troszkę podrównać. Troszkę podrównać, żeby potem już było jakoś tam do orki przygotowane. Na zimę się to zaorze. I ten. Na zimę się to zaorze. I co? I na wiosnę się posieje owies. Także tak to właśnie wygląda, ale w sumie jakiejś tam tragedii nie ma też niby, nie? Jako tako to jest. Ja pierdolę. Trzeba to jakoś sensownie zrobić, bo to z tymi bruzdami to jest masakra. I tak to wygląda. Tutaj jest ładnie zrobione. Chyba rzepak jest kosiony. No a teraz tu weź wykręć, kurde.
O Jezus Maria. Tam Julek nagrywa. Także na TikToka zaproszę oczywiście serdecznie. Trzeba takie kombinacje alpejskie robić. Ja pierdolę! Po ukosie to może trochę lepiej to porozciąga. Już tak na wprost będziemy jeździć. Tylko coś strzelo, nie? Ojejku. No i tak to jakoś leci. Jeszcze dzisiaj nas czeka trochę roboty. Mamy dzisiaj godzinkę teraz 9. Coś po 9 deczko. Także pasuje się tu uporać. Pojechać jeszcze przebronować jedno pole, które już widzieliście wodorybkę z niego. Także tam trzeba przebronować. Potem jeszcze opryskać te wszystkie tamte pola po owsie. Ośrodek trzeba jechać do pryskania. Także naprawdę jeszcze sporo roboty przed nami. A do 15 musimy się wyrobić. Bo o 15 muszę ciągnik do wujka odwieźć. Tak się z nim ugadałem, bo tam też coś potrzebuję. Także lepiej być punktualnie. Bo nie było przypału później znowu. Dole. O, Julek se siedzi na TikToku pewno. Nie, nawet nie wie, co się dzieje.
O. Tam sąsiad ziemniaki kopie. W ogóle teraz strasznie się ludzie się rzucili na ziemniaki już kopać. Każdy już kurde zaczyna. Tak jakby to nie wiadomo co się działo. Szkoda, że tutaj teraz akurat ktoś nie robi na polu obok. Bo tak mogę się domyślać, kto by tutaj mógł mieć pole. Po jakości zasiewu. <laughs> Bo tutaj żadnym konnym ani żadnym poznaniakiem nie było siane. Tylko raczej już lepszym sprzętem troszkę. Nie wiem co to był, czy to był Pottinger jakiś siewnik, czy co, już nie pamiętam. Ale na pewno coś lepszego. I też lepszym sprzętem. Bo prawdopodobnie Massey Fergusonem. 3085. Kurwa, nie jest straszne. Tak, żeby troszkę to porozgarnywać, to już będzie w miarę okej. Jeszcze wiadomo, zostaną te pacyny takie. Te habazie, takie dziadostwa, ale to nic z tym nie zrobię. To już po prostu trzeba to przeorać za głęboko i no, zobaczymy. Może coś z tego będzie. Także Julek znowu 30 tutaj pojeździł. Mówi, że fajnie się jeździ, więc elegancko. Lepiej niż Ruskiem, znaczy to nic. Pozdrowiła tam ten, nie? Całe te. No. <laughs> Ale co, ładna pogoda dzisiaj, też ma być słoneczko, 30 stopni chyba. Także chociaż tyle, nie, że nic tam nie będzie padać. Tak jak tutaj padało, jak orałem, to była masakra. Tak staram się tak w każdą stronę to poprzeciągać, żeby to jak najrówniej było. Czy to coś da? Nie wiem. Ale możliwe. Nie mówię tak, nie mówię nie.
Ale na pewno coś to porówna i będzie elegancko. Potem jeszcze bym to chciał na piątce przelecieć całe pole, żeby troszkę tam jeszcze bardziej to poprzeciągać jakoś. Ale najważniejsze jest to, że ciągnik wrócił do właściciela. Tak. Może Julek TikToka klei? Chuj go wie, co on tam robi. Ja sobie bronuję oporowo. Tam normalnie akcja jak u Zduniaka, człowieku. Robota na 3 dni w 5 osób. Można? Można. No i ogólnie miałem tutaj plan wjeżdżać takimi moimi radłami. Nie z tymi z wałkiem, tylko tymi takimi innymi. Ale też by to szarpało, kurde. Wolę to sobie, o, przebronować. Przebronować, kurde. Na zimę to zaorać. Spokój święty. Ewentualnie jak znowu jakaś trawa się puści, Roundupem przelecieć i bojka.
Myślę, że to jakoś w miarę może będzie wyglądało, jak to się zaorze. To się wszystko okaże. Na wiosnę. O kurwa. Ale kostka. Ten nawet nie widzi, co się dzieje. No a więc witam ponownie. Jak widzicie, tym razem ja na miejscu pasażera. Julek za kierownicą. Bronujemy sobie to pole, co oraliśmy. No i co, no, nie wygląda to źle. To i tak będzie se leżało to aż tam do takich późnych miesięcy. No założymy to na zimę, na głęboko. Miejmy nadzieję, że wtedy się będzie dobrze orało. A znając życie będzie jak zwykle. No i tak to jakoś leci. Także tutaj jeszcze nam o, ten kawałek został. I po robocie. Także wszystko fajnie idzie jak na razie. O. Jednak te obciążenia dają dużo. Gdyby nie te obciążenia, to pewnie by tak to tylko skrobało delikatnie. Tutaj jednak coś tam równa. Też dużo tych traw powyrywało. Ale to wiadomo, też pług nie dokrył wszystkiego. Ale to tym się nie przejmuję za bardzo. A co dalej z tym polem będzie? Zobaczymy, czy coś tu jeszcze się puści, jakieś trawka. Jak tak, no to się to opryska. I po problemie. Także tak to wygląduje.
Powiem wam, że nieczęsto się zdarza, żebym we własnym ciągniku siedział na pasażerze, ale dzisiaj akurat wyjątek. Jest pomocnik, to nie chcę pojeździć ciapkiem. Elegancko. Dobra, widzimy się może później. Dobra widzowie, także w tym vlogu to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika. Zapraszam do Julka na TikToka. Tam też kilka pewnie będzie. I co, dzięki za uwagę i do kolejnego, trzymajcie się, siemano.
Nara.